Czy szkoła teatralna jest potrzebna? To jest dobre pytanie i odpowiedź będzie bardzo słynna ze wszelakich wywiadów z ciekawymi osobistościami, czyli to zależy. Szkoła teatralna daje dość sporo, bo po pierwsze często agencje aktorskie biorą tylko i wyłącznie osoby, które są po szkole albo w trakcie szkoły teatralnej, no chyba że już są jakimiś nazwiskami i już udało im się coś w swoim fachu osiągnąć. Po drugie, często na castingach inaczej są postrzegane osoby po skończeniu danej szkoły teatralnej z racji tego, że ktoś już jest, powiedzmy, że pewny, że dana osoba ma jakiś już warsztat na pewnym poziomie, bo tak myśli, że skoro ktoś się dostał, jakby nie został wywalony, no to w takim razie jakiś warsztat musi sobą prezentować. Szkoła teatralna daje naprawdę duże możliwości wyciągania wiedzy z profesorów. Jeżeli trafi się na dobrych pedagogów, uważam, że od każdego powinno się wziąć powiedzmy tyle. Z reguły to nie działa na tym, że powtarzamy dokładnie czyjąś technikę albo czyjś sposób grania. Bardziej czujemy, że dany aspekt jest dla nas wartościowy, a reszty się pozbywamy i wywalamy. I tak tworzymy gdzieś jakby swoje aktorstwo. I jestem przekonany, że to jest jedyny sposób zdrowego budowania siebie jako aktora. Często też szkoła teatralna gwarantuje nam wyjątkowe i długie relacje, szczególnie z ludźmi ze szkoły, a szczególnie i jeszcze bardziej szczególnie z ludźmi na roku, bo to są często relacje naprawdę długotrwałe i na lata. Ja miałem to szczęście, że spotkałem na swoim roku wyjątkowych ludzi, z którymi mam do dzisiaj relacje. I szkoła teatralna daje również taką możliwość, że jesteśmy cały czas w warsztacie. Na pierwszym roku czy na drugim często te zajęcia są od 8 do 20, również często w soboty i w niedzielę. I pracuje się nad rytmiką, nad oddychaniem, nad wymową, nad impostacją, nad scenami. Są często zajęcia na przykład takie jak joga czy psychologia oraz taniec, więc tego warsztatu daje się bardzo dużo. Czy wszystko jest przydatne? Czy wszystko jest konieczne? Uważam, że nie. Uważam, że wiele przedmiotów było albo po macoszemu troszkę prowadzonych, albo po prostu było zbędnych, dlatego oczywiście nie mam takiej władzy, ale gdybym był rektorem, to prawdopodobnie kilka modyfikacji bym wprowadził. Na pewno taką rzeczą byłoby to, jak radzić sobie po szkole teatralnej, bo to jest masakra. Często młodzi aktorzy, czując się bezpiecznie w tej bańce szkoły teatralnej, tam jesteśmy bezpieczni, pedagodzy nas kochają, jest wszystko dobrze, wychodzimy, jesteśmy w Warszawie, która jest dość brutalnym miastem aktorskim, oczywiście jedynym takim mocno perspektywicznym, ale brutalnym. I nie wiemy, co dalej robić. I wydaje mi się, że takie zajęcia mówiące trochę o tym, jak całą strategię rozwoju swojej kariery albo co robić, kiedy tej pracy i telefonów nie ma, warto byłoby wprowadzić. Czy szkoła teatralna daje zawód?
Jestem magistrem sztuki, skończyłem szkołę teatralną i nikt nigdy nie zapytał mnie o to, czy mam dyplom aktora. Niech to będzie dla Was odpowiedź. Czy można być aktorem bez szkoły teatralnej? Oczywiście, że można i znane są przypadki w dziesiątkach albo nawet w setkach. Pomijam już synów czy córki aktorów, bo to jest droga, wydaje mi się, najprostsza, ale są też po prostu szkoły prywatne, gdzie ludzie często po prostu nie dostali się do szkoły państwowej i zaryzykowali, dostali się do szkoły prywatnej, którą oczywiście trzeba opłacać z własnych pieniędzy. I tam gdzieś na którymś castingu im coś zażarło i potem poszła cała lawina kolejnych propozycji, bo to tak w tym zawodzie wygląda. Jest jakiś projekt, ktoś ma główniaka albo dużą postać drugoplanową i potem po prostu jakoś to już idzie. Czy można być aktorem bez szkoły? Coraz częściej, wydaje mi się, reżyserzy szukają w ogóle takich naturszczyków, bo zależy im, żeby tam nic nie było grane, żeby to było tak na serio. Więc wiem, że można. Czasami ludzie po prostu nie wiadomo dlaczego coś w sobie mają. To są, wydaje mi się, rzadkie przypadki, więc jeżeli miałbym rekomendować komuś przygodę z aktorstwem, to żeby jednak do której ze szkół poszedł, czy to państwowej, czy to tej prywatnej, bo każda da jakiś warsztat i cały czas kontakt z ludźmi, którzy w tym zawodzie już jakiś czas są. Ważne, żeby być świadomym, czy ja uczę się od człowieka, który jest teoretykiem czy praktykiem. Czy ten gość, który mi mówi, jak grać, jak budować postać, gra w teatrze, grał w filmach, czy wie, o czym mówi, czy jest tylko pedagogiem i jakby jest już tak bardzo zachłyśnięty w edukacji, że w sumie już stracił trochę kontakt z zawodem. Bo młodzi aktorzy często są tak zajarani tym, że są w szkole, czy to prywatnej, nieważne, czy to państwowej, że biorą wszystko, tak, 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 to jest tak mądre, ja chcę się od ciebie uczyć. Warto mieć trochę takie jaja, że okej, rozumiem, ale świadomie biorę od ludzi to, co uważam za słuszne. Jak coś jest nie okej dla mnie, tego nie biorę. Trochę jaj, trochę bezczelności, wydaje mi się, że tutaj nie zaszkodzi. Jaka droga według mnie dla Was będzie najlepsza? To jest czysto oczywiście subiektywna moja opinia. Najlepiej spróbować dostać się do szkoły teatralnej. Ona dużo daje. Poznajemy ludzi, często do szkoły przychodzą pedagodzy, którzy następnie nas mogą zatrudnić. Wydział reżyserii często współpracuje z wydziałem aktorskim i po szkole te osoby na przykład pracują razem w teatrze, jest reżyser, bierze swoich aktorów ze szkoły. Są to bardzo znane przypadki. Podobnie jest z filmami, że często w szkole teatralnej na przykład jest jakiś casting przeprowadzany. Co więcej, jak już mówiłem, o wiele łatwiej dostać się do agencji aktorskiej, bez której bardzo ciężko jakąkolwiek rolę, będąc w szkole teatralnej. Jeżeli nie uda nam się dostać do szkoły państwowej, zaryzykujmy i spróbujmy na przykład w szkole prywatnej, w Warszawie, w Krakowie bądź w innym mieście. Spróbujmy chodzić na castingi, bo te z reguły są w Warszawie, nie licząc oczywiście self-tape'ów. Jeżeli to się nam nie uda dostać do szkoły państwowej, pomyślmy o zmianie kierunku.
Uważam, że nie warto za wszelką cenę dostawać się na aktorstwo, kiedy powiedzmy cały świat mówi nam, że i nawet najbliższy świat, że być może to nie jest dla ciebie, bo znam ludzi, którzy kompletnie nie nadają się do tego zawodu, kompletnie, uwierzcie mi, a mówią, że chcą być aktorem. To tak jakbym ja chciał być malarzem, kiedy ja nie potrafię narysować dokładnie kółka. No i co z tego, że ja chcę być malarzem? No po prostu nie mam do tego predyspozycji, no nie urodziłem się do tego. Dlatego bądźmy też świadomi, że nie warto być za wszelką cenę aktorem. Być może jesteśmy o wiele lepsi w innych zawodach, w innych strefach. Może mamy inne umiejętności, które nas tak predefiniują do bycia kimś innym. Bądźmy świadomi tego, jakie są nasze mocne strony. Oczywiście trzymam kciuki za wasze wybory, za wasze decyzje oraz życzę, żebyście do tej szkoły teatralnej się dostali. A ja osobiście bardzo rekomenduję, ale to jest moja subiektywna opinia, szkołę teatralną w Krakowie. Doskonała kadra, cudowni ludzie bardzo często oraz piękne miasto, więc czegoż innego nam potrzeba. A jeśli chcecie dowiedzieć się, jak dostać się do szkoły teatralnej, to zapraszam Was do obejrzenia innego odcinka, który właśnie specjalnie w tym temacie dla Was nagrałem. A jeżeli chcecie otrzymać kilka bezpłatnych lekcji ze szkolenia AKTORSTWO z Michałem Czerneckim, to zajrzyjcie w opis tego odcinka. Tam jest link, który Was skieruje do tych bezpłatnych lekcji. Jestem pewny, że dużo Wam one dadzą. No i cóż, w takim razie szerokości na tej artystycznej, aktorskiej autostradzie.